Czołem! Kolejny miesiąc, więc pora na nowe zestawienie. Rynek smartfonów i elektroniki wiruje w tak zawrotnym tempie, że co trzydzieści dni można by praktycznie robić nowe i to w tych samych półkach cenowych. Dzisiaj proponuję do dwóch tysięcy złotych z małymi widełkami w górę, bo czasami warto dołożyć stówkę czy dwie i kupić lepsze urządzenie. Wszystkie pozycje z naszego zestawienia można zakupić w większości popularnych elektromarketów oraz sklepów, które właśnie widzicie na ekranie. Dobra informacja jest taka, że w każdym z tych sklepów możecie liczyć na zwrot kaski po zakupach w formie cashbacku. Jak sprawdzić, gdzie możemy liczyć na zniżkę? Wystarczy wejść na stronę Letyshops. Link dodamy w opisie pod filmem. Następnie przejść przez krótką rejestrację, zrobić zakupy i gotowe. Jest jeszcze specjalna wtyczka do przeglądarki, która pokaże Wam, w którym sklepie możecie zrobić zakupy tak, aby uzyskać zwrot. Rzućcie okiem w wolnej chwili, bo myślę, że skoro i tak robicie zakupy w sieci, to czemu nie skorzystać? W tym momencie w Letyshops jest ponad trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt sklepów, w których możecie skorzystać ze zwrotu za zakupione produkty i usługi, a ich liczba cały czas wzrasta. Więc w przypadku naszego zestawienia, kupując smartfon do dwóch tysięcy złotych, będziecie mogli sobie odciąć trochę kasy i przeznaczyć na przykład na case czy inny gadżet. A teraz do zestawienia. Xiaomi Mi dziesięć T pięć G. Pozwólcie, że zaczniemy nasze zestawienie od Xiaomi, ale spokojnie będzie też konkurencja i to praktycznie z każdej strony barykady. Cenowo trzeba trochę się naszukać, ale może uda Wam się wyhaczyć ten model za nawet tysiąc sześćset złotych. Xiaomi Mi dziesięć T pięć G już w swojej nazwie posiada część swojej specyfikacji, czyli obsługę sieci piątej generacji. Zacznijmy może od aparatów. Mała zmyłka, bo do dyspozycji mamy sztuk trzy, a wygląda... Zobaczcie sami. Główny sześćdziesiąt cztery megapiksele, matryca Sony, światełko jeden kropka siedem. Szału nie ma, ale płakać też nie będziemy. Jak sobie radzi w praktyce? Wszystko wygląda bardzo dobrze i fani konkretnego nasycenia będą zadowoleni, bo telefon podkręca nieco saturację i kontrasty. Do tego szeroki kąt i makro. Nie ma niestety teleobiektywu. Ekran sześć przecinek sześćdziesiąt siedem setnych cala. Do tego sto czterdzieści cztery herce odświeżanie, czyli tak jak w monitorach gamingowych. Nie jest to co prawda AMOLEDzik, a matryca I P S, ale w zestawieniu ze Snapdragonem osiem sześć pięć i sześcioma gigabajtami pamięci RAM poradzi sobie z każdą wymagającą grą. Mówię to oczywiście trochę w geście zaufania do Xiaomi, bo oczywiście nie miałem przyjemności ani możliwości sprawdzenia wszystkich dostępnych gier na rynku, ale te, które przeleciały przez mój ekran, sprawowały się bardzo dobrze. Szybkie ładowanie trzydzieści trzy waty nie jest oczywiście najszybsze, jeżeli weźmiemy pod uwagę inne szybkie ładowarki, ale jest. I chyba to by było na tyle.
Oppo Reno pięć. Zaczniemy nietypowo, bo od ładowania. Jest on najszybciej ładującym się urządzeniem w tym zestawieniu, bo w zestawie otrzymujemy szybką ładowarkę sześćdziesiąt pięć watów i tylko tak wtrącę, że ładowarka jest przeogromna. Do tego ekran Super AMOLED z dziewięćdziesięciohercowym odświeżaniem sześć czterdzieści trzy setne cala. Brawo Oppo! Wielu producentów dość intensywnie inwestuje w niebieskie odcienie obudowy swoich produktów. Jeżeli weźmiemy na warsztat wykonanie, to niewiele zmieniło się w stosunku do poprzedników. Na pleckach mamy plastik Fantastic, ale na szczęście z ręki z łatwością raczej się nie wysunie, no i odcisków palców też nie ujrzymy na odwrocie. Nie jest tajemnicą, że Oppo bardzo poprawiło technologię skanera odcisków palca i w tym modelu działa zawodowo. Skaner znajduje się w dolnej części ekranu i nie sprawia żadnych problemów. Na pokładzie Snapdragon siedem sześć pięć G, osiem gigabajtów RAM i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wbudowanej. Jeżeli chodzi o procesor, to dość zapobiegawczo i bezpiecznie. Podobną jednostkę znajdziemy w wielu modelach z tej samej i wyższej półki cenowej. Aparaty sztuk cztery. Główny z nich sześćdziesiąt cztery megapiksele, do tego szeroki kąt osiem i dwa dodatkowe do głębi i do makro. Tryb nocny ma się dość dobrze, wszystko wyostrza i podciąga. Są lekkie szumy, ale bez przesady. Oppo coraz bardziej rozpycha się na rynku i to we wszystkich półkach cenowych, czego idealnym przykładem jest właśnie ten model. Lecimy dalej. iPhone S E dwa tysiące dwadzieścia. Urządzenie, które wprowadziło dużo zamieszania na rynku, bo oto obok okrutnie drogich, tych wyczesanych flagowców, pojawił się model, który można by wręcz nazwać budżetówką. Na dzień dobry I P S L C D i cztery siedem dziesiątych cala. Matryca kiepska, ale telefon jak dla mnie idealny, bo spokojnie można go obsługiwać jedną ręką. Do tego certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, co według informacji z internetu jest najwyższą notą, jaką może dostać smartfon w kontekście ochrony I P. W skrócie, smartfon jest gotowy na kontakt z pyłem i spokojnie może wylądować w wodzie. W sprawie aparatów iPhone S E wygląda jak początkująca osoba, która wchodzi na siłownię pełną umięśnionych i wysportowanych kolegów. Na jego pleckach dumnie lśni jeden obiektyw ze światełkiem jeden kropka osiem. Makro, teleobiektyw, szeroki kąt, o tym niestety musimy zapomnieć. Fotę zrobicie, ale w porównaniu do konkurencji w tej półce cenowej to raczej bym tego no, nie porównywał. Ale pamiętajcie, to nie sprzęt, lecz technika się liczy. Wiele osób twierdzi, że jest to po prostu brat iPhone'a osiem i można się z tym po części zgodzić. Jednak jeżeli weźmiemy pod lupę podzespoły, no to można zmienić zdanie. O jego wydajność dba Apple A trzynaście Bionic wspierany trzema gigabajtami pamięci RAM. To jest ta sama jednostka, którą dostaniemy, kupując dużo droższy model jedenaście czy jedenaście Pro. Bateria dwa tysiące miliamperogodzin. Ponownie, w porównaniu do pozostałych urządzeń, w tym zestawieniu no to Apple trochę popłynęło. Niby mały ekran i małe wymagania, ale jak dużo korzystacie ze swojego urządzenia, a kupując taki model pewnie tak, to niestety ładowarka pod ręką stanie się rzeczą oczywistą.
Co mnie na pewno urzekło w tym modelu, to przycisk pod ekranem. Ja rozumiem, że ogromne ramki i przycisk to już jest niemodne. Okej, ale zobaczcie, ile czasu minęło od premiery ósemki i ile urządzeń od Apple bezprzyciskowych wyszło na rynek. Wydaje mi się, że było kilka osób, w tym ja, które szlochały za parapetami i przyciskami i z myślą właśnie o nas wystrzelony został ten model na rynek. Dobra, zejdźmy z tego iPhone'a i idziemy dalej. Huawei P trzydzieści Pro. Przyznaję się bez bicia, że miałem ogromny dylemat, co dodać do zestawienia z numerkiem cztery. I po wielu nieprzespanych nocach, rozpaczy i researchu stwierdziłem, że postawię na P trzydzieści Pro. Spokojnie, modele, które są godne uwagi, ale nie wleciały do zestawienia, będą za chwilę. Zacznijmy od pana z U S A, który postanowił zbanować Huawei'a i od tego czasu rynek smartfonów przeżył ogromne rozczarowanie. Kochani, spokojnie, P trzydzieści Pro to model, który jeszcze na restrykcje się nie załapał i posiada wsparcie, o ile zaraz wszystko nie wróci do normy. Certyfikat podobnie jak w przypadku iPhone'a I P sześćdziesiąt osiem, ekran O L E D ze wsparciem H D R dziesięć, sześć czterdzieści siedem setnych cala, kolory i czernie wyśmienite, niestety tylko sześćdziesiąt herców odświeżanie. Jeżeli nie jesteście strażnikami odświeżania, to przy takim ekranie spokojnie można o tym zapomnieć. Podzespoły. Złośliwi powiedzą, że wolny, a ja powiem, że szybki i spokojnie sobie ze wszystkim poradzi. Kirin dziewięćset osiemdziesiąt, sześć gigabajtów pamięci RAM, sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wbudowanej, jednak w cenie do dwóch tysięcy raczej sto dwadzieścia osiem, ale jest slot na kartę pamięci. Ładowanie bezprzewodowe, ładowanie zwrotne i ładowanie szybkie. czterdzieści watów jest na pokładzie. Aparaty. Pamiętam, że jak P trzydzieści Pro pojawiło się na rynku, to wielu mówiło, że jest on genialny, jeżeli chodzi o jakość. Mamy tutaj trzy obiektywy. Pierwszy czterdzieści megapikseli z przysłoną jeden sześć, do tego teleobiektyw osiem i ultra wide dwadzieścia. I nadal uważam, że wszystko jest aktualne. Mimo że na rynku są nowsze urządzenia, ten aparat cały czas pozostaje w bardzo dobrej kondycji. W sumie te wszystkie zawirowania dotyczące Huawei'a, banów i wsparcia Google spowodowały, że rynek podzielił się na turbo zwolenników Huawei'a i tych, którzy mówią, że nie ma sensu, bo na nim nic nie działa, a P trzydzieści Pro ma się bardzo dobrze i wyprzedaje się jak ciepłe bułeczki. I jak zwykle numer pięć w naszym zestawieniu należy oczywiście do Was, moi drodzy. Smartfony, z których tym razem zrezygnowałem z prezentacji, jednak spokojnie możecie je wziąć pod uwagę, to Poco F trzy, Xiaomi Mi jedenaście Lite pięć G czy Galaxy A pięćdziesiąt dwa pięć G. A co Wy jeszcze polecacie do dwóch tysięcy złotych? Koniecznie dajcie znać w komentarzach i rozwińmy nasze zestawienie. Pamiętajcie o zwrocie części kasy za zakupy w formie cashbacku. Jeżeli jesteście zainteresowani, to odsyłam Was do Letyshops. Link znajdziecie w opisie tego filmu. No i dajcie znać w komentarzach, na jakie zestawienie jeszcze czekacie. Do zobaczenia, smartfonowe świry. Do następnego.